Powiadacze, dialog między sztuką współczesną a średniowieczną.
I ten dialog w przypadku Piety na czym polega?
W zasadzie to jest połączenie, które jest takie najbardziej znaczące dla naszej wystawy, bo oba dzieła bez siebie w tym znaczeniu nie mogłyby istnieć. Mamy tutaj Pietę, która jest destruktem. Brakuje bowiem górnej postaci Matki Boskiej. Mamy oczywiście jej nogi, mamy taką bardzo przejmującą dłoń, która podtrzymuje kark Chrystusa, natomiast brakuje tej górnej części Matki Boskiej z twarzą, która wyrażała te wszystkie bolesne emocje. Tutaj natomiast Matkę Boską zastępuje dzieło współczesne, dzieło Agnieszki Agi Gabary, Beksa, równie przejmujące i takie bardzo ascetyczne, gdzie jakby ze ściany wyrasta taka narośl z okiem i łzą, która jednak nigdy nie spadnie na ziemię. I ona właśnie zastępuje nam tę Matkę Boską, ale jednocześnie uaktualnia i sprawia, że to dzieło staje się jeszcze bardziej uniwersalne. Poza tym mamy dzieła z kolekcji Muzeum Narodowego w Poznaniu, z Galerii Sztuki Współczesnej, które nigdy dotychczas nie były pokazywane na naszych wystawach, jak na przykład dzieło Natalii L L, które jest jej darem, Caput Mortuum, ale także dzieła Ewy Kuryluk, Chusta, która koresponduje ze sceną Zmartwychwstania alabastrową, taką bardzo niewielką, i te dwa różne media, właśnie miękkie płótno i twardy kamień, niesamowicie ze sobą korespondują. Mamy także dzieła, które zostały specjalnie zrobione na tę wystawę, na przykład Agnieszki Brzeżańskiej, taki tryptyk, który jest bardzo aktualny i mocno osadzony w, we współczesnych problemach, te, które możemy oglądać w wiadomościach. Poza tym dwa dzieła Magdy Moskwy, prace zapachowe, które mają nas właśnie dzięki zapachom przenieść do tego dawnego świata, do tej przestrzeni, w której funkcjonowały niegdyś średniowieczne zabytki, przestrzeni przepełnionej dźwiękami, liturgią, słowem i właśnie zapachami.